Jakżeż miło powitać mi trzysta tysięcy osób, które już zebrały się tutaj na kanale. Ostatnio pękło te trzysta tysięcy i oczywiście będzie obiecany special, czyli przeróbka piosenki Despacito. Nie zdradzam o czym, nie zdradzam tytułu, ale w tym tygodniu się pojawi, już tylko klip pozostał nam do nagrania. Jak widzicie, na trzysta tysięcy będzie też kilka zmian. Po pierwsze sprawdziłem sobie wdzianka footrollowe, oczywiście również znalazł się tutaj sponsor kanału. Innych niespodzianek na razie nie zdradzam, ale też wkrótce będą się pojawiały, dlatego zacierajcie rączki. Co będzie, to będzie, zobaczycie, a my przechodzimy do dzisiejszego odcinka. Przede wszystkim transfer, transfer Neymara. Transfer Neymara, czyli powiemy sobie parę ciepłych słów o Brazylijczyku zapewne. Striggerujemy jego fanów, bo nic tak nie bawi. Ale ponieważ jest poniedziałek, nie możemy zapomnieć o podsumowaniu transferów tygodnia, więc będzie dodatkowe pięć nazwisk, z czego naprawdę dwa dość interesujące i głośne transfery, więc serdecznie zapraszam, zostawcie subskrypcję i jedziemy z tematem. Zacznijmy od podsumowania transferów ostatniego tygodnia. Top pięć z wyłączeniem Neymara, bo to, że Neymar zająłby pierwsze miejsce, on na pewno zajmie pierwsze miejsce w całym tym okienku transferowym, nie oszukujmy się, że będzie inaczej. Więc top pięć bez Neymara, on jest poza skalą. Zaczynamy od Alvaro Negredo. Alvaro Negredo, który no, to jest taki piłkarz, o którym zawsze się mówi, że no dobry napastnik i tak naprawdę no jest to taki no dobry napastnik, ale nie urywa. Moment, kiedy płacono za niego grube miliony euro przy Manchester City, no był dla mnie kuriozalny. Obecnie po wypożyczeniu do Middlesbrough, gdzie rozegrał trzy tysiące minut, dziesięć bramek w Premier League strzelonych, więc to minimum osiągnięte. Walencja nie jest przekonana, sprzedaje go do Besiktasu za, uwaga, dwa i pół miliona euro. Oto prawdziwa wartość Alvaro Negredo, ale nie no, żartujemy sobie. trzydzieści jeden lat już chłopak ma, także swoje lata, no i idzie zarabiać do Turcji. Matias Vecino, czyli piłkarz, który jest pochodzenia urugwajskiego i trafia do Interu. Trafia do Interu za dwadzieścia cztery miliony euro, sam wyceniany jest na trzynaście. Transfer o tyle ciekawy, że jest to piłkarz stosunkowo młody jak na karierę, no w średnim wieku powiedzmy dwadzieścia pięć lat, środkowy pomocnik, wyceniany na trzynaście, na trzynaście milionów. W ostatnim sezonie był bardzo ważnym elementem Fiorentiny. czterdzieści spotkań, cztery bramki, cztery asysty. Pod tym względem nie ma tutaj jakiegoś urwania głowy, ale na pewno jest transfer, który trzeba odnotować. Kolejna próba Interu ściągnięcia środkowego pomocnika, który zrobi robotę. Simon Kjær to jest etatowy już obrońca reprezentacji Danii, ma dwadzieścia osiem lat, środkowy obrońca, sześćdziesiąt siedem występów w reprezentacji Danii.
Tułał się po różnych klubach, naprawdę sporo tych klubów zaliczył. Yy, ostatnim był Fenerbahce, gdzie trafił z Lille i teraz opuszcza Fenerbahce na rzecz La Liga. Sevilla pozyska tego Duńczyka za dwanaście i pół miliona euro, więc to są niezłe, w dobrej cenie go wyciągnęli, bo wiadomo, środkowych obrońców ceny mogą być naprawdę bardzo, bardzo wysokie czasami i myślę, że Sevilla będzie zadowolona, będzie pan zadowolony. No i przechodzimy do takiej trójeczki, która już zaczyna elektryzować. Po pierwsze Kelechi Iheanacho, no dwudziestoletni piłkarz, fantastycznie się zapowiadający, ale jak jesteś Manchesterem City, to na co ci fantastycznie zapowiadający się piłkarz, jak wydajesz majątek na gwiazdorów? I dlatego sprzedali go do Leicester za dwadzieścia siedem, prawie trzydzieści, prawie dwadzieścia osiem, przepraszam, milionów euro. No ten młokos, jeszcze nieopierzony, w zeszłym sezonie jakieś tam plichty grał niecałe dziewięćset minut, a i tak strzelił siedem bramek i trzy asysty. Moim zdaniem to będzie naprawdę piłkarz, który się fajnie rozwinie. I prędzej czy później pewnie to Leicester opuści za większe pieniądze, znając życie. Nemanja Matic, o tym transferze chciałem, o ten transfer chciałem zapytać Was tak naprawdę, przede wszystkim fanów Chelsea, bo wydawało mi się, że to jest dobry piłkarz, który w Chelsea robił dobrą robotę. Tymczasem Londyńczycy sprzedają go za czterdzieści pięć milionów euro do United. Rozumiem, że to są duże pieniądze jak na dwudziestodziewięciolatka, choć przy dzisiejszym rynku transferowym jakoś nie urywają. Ale no właśnie, czy to jest, czy to jest sprytny ruch, czy nie jest to przypadkiem wzmacnianie rywala kosztem samego siebie? Dajcie znać, co, co o tym sądzicie. W zeszłym sezonie ponad trzy tysiące minut tego sympatycznego Jugola, czyli Serba, przełożył się to na czterdzieści spotkań, dwie gole, dziewięć asyst. No i Neymar, no zanim sobie porozmawiamy, rzućmy okiem, już niech, niech stanie się zadość. Wyceniany na sto milionów euro zawodnik przechodzi za dwieście dwadzieścia dwa miliony do Paryża z Barcelony. W zeszłym sezonie dwadzieścia goli, dwadzieścia siedem asyst. No takie statystyki ligowego średniaka. Triggerujemy, triggerujemy ich. Zostaw Neymara! Zostaw Neymara, kur... Neymar to kundel. To jak już sobie poszliście <laughs> i najchętniej odsubskrybujcie kanał, to powiedzmy sobie może kilka słów więcej na temat tego transferu. Po pierwsze, odświeżyłem ostatnio swój odcinek, uwaga, jedenastego lutego dwa tysiące szesnastego pod tytułem Czy Neymar odejdzie do Manchesteru za sto dziewięćdziesiąt baniek? Dlaczego? Dlatego, że taka telenowela z nim miała już miejsce właśnie półtora roku temu, kiedy to ojciec Neymara ogłosił, że Manchester zapłacił, chce zapłacić sto dziewięćdziesiąt, że taka oferta wpłynęła za Neymara. Neymar wtedy, no bliźniacza sytuacja, milczał, nie wypowiadał się, City włączyło się do walki o Neymara, no i była taka gówno burza, gówno burza. Kibice, część uważała, że sprzedać go za te sto dziewięćdziesiąt milionów, bo to dużo pieniędzy, część uważała, że za tyle to można jego korki kupić. Inni uważali, że on nie odejdzie z Barcelony, bo przecież on chce tu wygrywać trofea.
A ja wtedy powiedziałem dokładnie to, co mówiłem w tym sezonie. Neymar jest gotowy i możecie sobie odsłuchać ten odcinek, zapraszam, link w opisie. Neymar jest gotowy zrezygnować z wysokości projektu sportowego na rzecz gorszego projektu, gdzie po pierwsze będzie liderem, wszystko będzie pod niego, to jest oczywiste. Po drugie będzie zarabiał dużo więcej pieniędzy, to jest oczywiste. I po trzecie będzie zarabiał dużo więcej pieniędzy jego tata, co też jest oczywiste. Neymar jest typowym najemnikiem, łasym na pieniądze. To było oczywiste dla mnie od samego początku. Część osób tu dostrzegała jego miłość do dumy Katalonii. Wielkiś mi uczynił pustki w domu moim. Moja droga Neymarko, tym zniknieniem swoim. Także Neymaritki nie ma, nie będzie miał kto padać. Nie no, jeszcze Luis Suarez może padać w polu karnym widowiskowo, ale zawsze jednego parodysty mniej. Wielka strata sportowa dla La Liga, wielka strata sportowa dla F C Barcelony, nie ulega to wątpliwości, ale tutaj jest dwieście dwadzieścia milionów euro do wydania. Jak ja bym rozdysponował te pieniądze? Zapraszam na odcinek na sport kropka p l, który wrzuciłem właśnie dzisiaj odnośnie tego, jak Barcelona powinna zagospodarować te pieniądze, jak ja to widzę. Powiem jeszcze o samym transferze, że jest to niepokojące zjawisko, bo Katar, który może tak łatwo obchodzić te finansowe fair play, które działa tylko na papierze, bo niewiele jest klubów na świecie, które mogą sobie pozwolić, by rząd jakiegoś państwa wpłacił piłkarzowi trzysta milionów euro i w ten sposób to piłkarz sam siebie wykupuje, tak naprawdę P S G nie płaci za ten transfer. To jest wałek ogromny, na który właśnie tylko Katar może sobie pozwolić, przynajmniej nie przychodzi mi do głowy żaden inny klub, którego właścicielem jest tak naprawdę no, po części rząd i państwo. I to jest bardzo niepokojące, aczkolwiek nie przejmuję się tym, dlatego że nawet jeżeli P S G sprowadzi pół miliarda gwiazd, wyda czterysta miliardów na kolejne nazwiska i powyciąga wszystkich, to nadal będzie to P S G robione na petrodolarach. A jak jeszcze nie odsubskrybowaliście kanału, to przypominam, że Neymar to straszna pała jest. A, i jeszcze jest jeden zarzut, że ja ból dupię o jego odejście. Uwierzcie mi, ja się cieszę. Ja się naprawdę bardzo cieszę, że on odszedł. Jeszcze mógł, tak jak powiedziałem, zabrać ze sobą Jordiego Albę, ale tego niestety nie zrobił. I cieszy mnie to, a byłbym ultra szczęśliwy dziesięć na dziesięć, tak to jest dziewięć na dziesięć, gdyby to nie ten zarząd mógł wydawać te pieniądze, tylko ktoś mądrzejszy, no ale no, niestety. I pytacie, dlaczego ja się cieszę, skoro Barcelona traci zawodnika tak dobrego piłkarsko? A ja odpowiadam, że właśnie dlatego, że mnie w piłce nożnej obchodzi coś więcej niż tylko to, czy ktoś ładnie kica nad piłką. Pewne wartości poza boiskiem, to jak traktuje się kolegów z drużyny. Jeżeli Iniesta i Piqué już publicznie mówili, że niech on się określi, no bo zaraz zaczynamy sezon, to to nie jest traktowanie fair w moim odczuciu kolegów z drużyny. Nie wspomnę O tym, że wypina się dupę na cały klub. Tatuś Neymara powiedział.
Ojej, ja byłem za tym, żeby został w Barcelonie, ale po tym, jak zachował się zarząd, odradziłem mu i już nie byłem za Barceloną.
Przetłumaczę wam te słowa, bo może nie rozumiecie po portugalsku. Powiedział mniej więcej to.
Doradzałem mu, żeby został w Barcelonie, bo byłem przekonany, że sypną hajsem, ale jak powiedzieli, że nie sypną hajsem, to powiedziałem, żeby spier...
Tak to mniej więcej wyglądało, dlatego ja po Neymarze... Kurde, powinienem zrobić koszulkę, nie będę płakał po Neymarze. To jest moje zdanie, czekam na wasze opinie. Raz jeszcze zapraszam na odcinek, na co Barcelona powinna wydać te dwieście dwadzieścia dwa miliony, na kogo w zasadzie, albo na kogo wyda również. Pewnie będziecie pytali, czy takie koszulki można kupić. Otóż yy, mam ich dosłownie kilka, ale może dla jakiś konkurs, może na jakąś aukcję charytatywną, zobaczymy, bo jest to naprawdę unikatowy ciuszek. Niewiele osób będzie mogło sobie pozwolić na to, żeby w nich pochodzić. Podoba mi się, dajcie znać, czy wam się podoba. Raz jeszcze dziękuję za trzysta tysięcy subskrypcji. E, jedziemy z tematami dalszymi. Wbijajcie na sport kropka p l, tam też zostawcie subskrypcję, bo to ja prowadzę ten kanał. Ale widzimy się w kolejnym odcinku jutro.